Po długiej przerwie wracam w serii Kolejny dzień z życia ogrodnika. Niestety były problemy ze zdrowiem. Mam przerwę akurat teraz między zabiegami. Znaczy mam zabieg i nie mam już szwów po poprzednim zabiegu, więc mogę działać dopóki żyję, dopóty działamy w ogrodzie. Więc jedziemy z tym. Dzisiaj mam dla Was porzeczki. Proszę, piękne na pniu trzy, czarna porzeczka, czerwona i biała. Później jest porzeczka agrest, odmiana Josta. Później jest czarna wielkoowocowa porzeczka, czerwona znowu ronda, rowada, biała wersalska i niesłuchowski czerwony agrest. Proszę Państwa, jak sadzimy? Tutaj mam rokitnik, w ogóle piękny rząd, pie-, piękne międzyrzędzie, trafny wybór. Chat G P T się zgodził, <laughs> najlepsze sąsiedztwo możliwe. Tutaj jest najlepsze mi-, miejsce na moje, moje porzeczki między rząd, między czereśniami a śliwami, proszę Państwa, piękny słoneczny dzień. I teraz tak, jest rokitnik, trzeba zachować przynajmniej dwa trzydzieści odległości, ja dam jakieś dwa i pół metra. I tutaj idzie pierwsza na pniu, na pniu sadzimy co dwa metry, więc mamy tutaj trzy co dwa metry, później sto osiemdziesiąt centymetrów dla josty, a później już co sto sześćdziesiąt kolejne i co, co półtora metra porzeczki krzaczaste. Tak sadzimy, pozdrawiam, życzę wspaniałego dnia. Mamy to.